Czy koordynatorem może być psycholog? Hmm. No właśnie, to jest jednocześnie zaleta i wada, ale pytanie, czy rzeczywiście powinien być? No bo skoro psycholog jest elementem wsparcia ucznia, to czy będzie tą funkcję koordynatora mediacji pełnił bezkonfliktowo, tak? Czy będzie ta funkcja przez niego realizowana w sposób właściwy? Jak Państwo myślicie? Bo e, pamiętamy, że po okresie, po zakończeniu procesu mediacji, nieudanym zakończeniu procesu mediacji rówieśniczej, nasz poszkodowany czy pokrzywdzony, ale również i agresor będzie, będzie potrzebował wsparcia e, psychologicznego. Czy wówczas uzyska je w sposób niezależny i czy, czy sam psycholog będzie mógł udzielić takiego wsparcia, jeżeli będzie już uwikłany w proces rozwiązywania takiego sporu na drodze mediacji rówieśniczej. Więc to mm, zależy od specyfiki placówki. W mojej opinii no, należałoby takiego rozwiązania unikać. Trudne do zrealizowania, dokładnie tak. Mhm.